Witam Państwa w drugiej części debaty przed drugą turą wyborów na urząd burmistrza Góry Kalwarii. Zaczniemy tym razem od takiej dość kontrowersyjnej kwestii, to znaczy od Straży Miejskiej. Jest to służba, która mimo że istnieje w Górze Kalwarii długo, no nie ma najlepszej opinii. Mieszkańcy uważają, że powinna być bardziej widoczna na ulicach, że powinna częściej chodzić w patrolach pieszych, a niektórzy uważają, że w ogóle jest niepotrzebna i powinna być zlikwidowana.
Panie redaktorze, oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o wizerunek straży, to on jest tak postrzegany i takie opinie również do mnie dochodzą. Natomiast ja pragnę zauważyć, że straż została powołana, tak jak pan zauważył, kilkanaście lat temu, a dokładnie 20 lat temu. Była chyba to jedna z pierwszych jednostek powołanych na terenie gminy w całej Polsce. Straż została powołana do utrzymania porządku i bezpieczeństwa publicznego. Jest to rzeczywiście służba, która podlega bezpośrednio burmistrzowi i która ma dać poczucie bezpieczeństwa i porządku w gminie. Nie jest to łatwa służba, bo jest to bezpośredni kontakt z mieszkańcami, natomiast ja również zgadzam się z tym, że jej skuteczność w tej chwili nie jest taka, jaką byśmy oczekiwali, zarówno ja jako wiceburmistrz i myślę, że również są takie opinie mieszkańców. Na to wpływ ma wiele czynników. Pierwszy czynnik to oczywiście ludzki czynnik. I tutaj trzeba podjąć działania zarówno skierowane na pana komendanta, jak i funkcjonariuszy, że ta mentalność funkcjonariuszy musi być zmieniona. To, że mieszkańcy oczekują pierwszych patroli, to jest potrzeba pierwsza i te patrole, jeżeli zostałbym burmistrzem, to na pewno będą. Być może, że będą wzmocnione również przez patrole mieszane łącznie z policją. Drugi element to są sprawy kadrowe i o tym musimy jasno powiedzieć. Obszar gminy jest bardzo duży. Gdy straż pojedzie na interwencję albo na jakąś wizję lokalną w teren, to automatycznie tych funkcjonariuszy na mieście brakuje. Czyli tutaj wiąże się to z finansami. I trzecia sprawa organizacyjna, godziny pracy straży również powinny według mnie ulec modyfikacji. Straż powinna pracować w systemie, który jest najbardziej oczekiwany przez mieszkańców, czyli również w weekendy i w godzinach późno wieczornych, czy nawet nocnych, wtedy, kiedy to poczucie bezpieczeństwa mieszkańców jest w pewien sposób najmniejsze.
Kolejnym elementem, który usprawni i poprawi bezpieczeństwo mieszkańców, to jest monitoring wizyjny na terenie miasta. Myślę, że to też będzie narzędzie, które będzie skutecznie wspomagało działalność naszej straży. Natomiast zgadzam się, tutaj muszą nastąpić duże, duże zmiany, jeżeli chodzi o sprawy i organizacyjne, i ewentualnie sprawy zwiększenia środków na tą straż.
Dziękuję bardzo. Pan Arkadiusz Strzyżewski.
No, patrole piesze Straży Miejskiej to rzecz, która aż się prosi, żeby była bardziej widoczna u naszych ulicach. Tak jak pan powiedział burmistrz, 20 lat temu, kiedy Straż Miejska rozpoczyna działanie na terenie gminy, zaczynała właśnie od patroli pieszych i do tego trzeba wrócić. To strażnicy właśnie gwarantują też bezpieczeństwo. Może nie mają tych kompetencji, które ma policja, ale bezpieczeństwo mieszkańców, a także wiele innych kwestii, za które Straż Miejska odpowiada, to kwestia, na którą należy położyć nacisk. No nie wiem, czy późnonocne patrole Straży Miejskiej dadzą efekt w przypadku mieszania ich, że tak powiem, patroli policji i Straży Miejskiej. Będzie miało to efekt, bo będziemy mieli wtedy pewne narzędzia. Straż Miejska dziś niestety ma dość szeroki zakres obowiązków i wymagamy od Straży Miejskiej bardzo dużo i być może dlatego większość z tych naszych próśb czy oczekiwań nie jest spełniana. To jest fotoradar, to jest, prawda, błąkający się pies czy kot, to są palone śmieci, ale to także niestety często wykorzystywanie Straży Miejskiej do nie wiem, wysyłania zaproszeń po sołtysach czy innych zaproszonych gościach na imprezy gminne. Jeśli będziemy od Straży Miejskiej oczekiwali wszystkiego, to nie będziemy mieli niczego. Tu trzeba jasno sprecyzować, czy Straż Miejska ma patrolować ulice i chodniki, czy ma odpowiadać za zdjęcia fotoradaru, czy może odpowiadać już niebawem, mam nadzieję, że za monitoring. W kwestii monitoringu no, dojdzie kolejny element, za który będzie musiał ktoś odpowiadać. Potrzebne są nowe zasoby ludzkie. I monitoring tak potrzebny od 2 lat obiecany, niestety do tej pory nie ma i uważam, że w tej kwestii na pewno trzeba wzmocnić działania, żeby w końcu powstał. 2 lata czekamy na monitoring tak potrzebny i on zaspokoiłby tak naprawdę wiele potrzeb związanych także z działalnością Straży Miejskiej. Czemu 2 lata nie powstał, kiedy było obiecane, że powstanie? Nie wiem, no to już trudno mi się wypowiadać na ten temat, natomiast wiem, że to jest potrzebne. Wiem, że Straż Miejska powinna się tym zajmować i wiem, że wiele obowiązków, które dziś Straż Miejska ma, ten monitoring mógłby załatwić. O to będę zabiegał, żeby jak najszybciej powstał monitoring, który między innymi Straż Miejska powinna obsługiwać. Jestem jak najbardziej za tym, żeby więcej patroli pieszych było na ulicach Góry Kalwarii, żeby mieszkańcy czuli się bezpiecznie, żeby wiedzieli, że mogą się zwrócić, jeśli mają problem. Dziękuję.
Panie Arkadiuszu, odpowiem może na niektóre pytania albo ustosunkuję się do nich. Więcej patroli to więcej nakładów finansowych na straż. Pan sobie doskonale z tego zdaje sprawę, że budżet też nie jest z gumy i są pewne ograniczenia. Natomiast ja również to powiedziałem, że trzeba rozważyć ewentualnie zwiększenie środków, żeby poprawić skuteczność straży. To z tym się zgadzam. Jeżeli chodzi o monitoring, to tutaj podobnie jak i inne inwestycje, to trwa nie 2 lata, tylko 1,5 roku. Na pewno za długo, według mojej oceny też, ale tutaj wchodzą oczywiście, jak przy każdej inwestycji, zagadnienia i techniczne, i procedury przetargowe, i związanie się z ofertą, z wykonawcą dokumentacji technicznej, a przede wszystkim uzgodnienia zarówno z energetyką, jak i z telekomunikacją. Na pewno były to determinanty, które spowodowały, że monitoring w tym roku nie zafunkcjonował. Natomiast mam dla mieszkańców informację, że w tej chwili już jest przygotowana umowa na wybór oferenta, który rozpocznie budowę centrum dowodzeniowego, jak gdyby monitoringu w Straży Miejskiej, jak również montaż pierwszych kamer. I to nastąpi już. Myślę, że przyszły rok przyczyni się do tego, że ten monitoring w szerokim zakresie w mieście już powstanie.
W lutym 2008 roku na łamach jednej z lokalnych gazet obiecał pan, że powstanie on niebawem. Pewnie powstanie, jeśli dobrze pójdzie, w przyszłym roku, w lutym, a więc 2 lata. Czy naprawdę to niebawem to było te 2 lata, panie burmistrzu? Czy naprawdę nie można było zrobić tego szybciej?
Panie Arkadiuszu, jest pan pracownikiem urzędu, prawda? Wie pan, na jakich dokumentach, w oparciu o jakie prawo urząd funkcjonuje. Jeżeli byłoby to gospodarstwo prywatne, można te pieniądze publiczne wydawać bez żadnych procedur. Tu niestety tego się nie da. A druga sprawa, o którą jeszcze raz podkreślam, pewnych rzeczy nie można było w tym przewidzieć, nie można było przewidzieć reorganizacji w energetyce, która wpłynęła na to, że uzgodnienia nie trwały standardowo 3 miesiące, czy nawet 6, jak zakładał wykonawca projektu, tylko przedłużyły się do ponad roku. Owszem, wielokrotnie naciskaliśmy, monitorowaliśmy wykonawcę, no niestety to się przesunęło.
Czyli niepotrzebne były te obietnice.
To znaczy, jeżeli się podchodzi do projektu, zakłada się optymalny czas wykonania. Natomiast życie pewne rzeczy, pewne elementy weryfikuje. I myślę, że pan z takimi elementami w swojej pracy, w swoim życiu również się spotkał.
Dobrze, panowie, przejdę do kwestii finansowych. Przyszłoroczny budżet to, no, można powiedzieć, pewien dramat, bo nie ma w obecnym projekcie ani jednej nowej inwestycji. A jeśli weźmiemy pod uwagę projekty, które powstały w zeszłym roku i chcielibyśmy je w tym roku, w przyszłym roku, przepraszam, zrealizować, musimy pożyczyć jako Góra Kalwaria 10,5 miliona złotych. W jaki sposób panowie zamierzacie zwiększyć procent wydatków w budżecie na inwestycje? Jak to zrobić? Na czym jeszcze można zaoszczędzić w tej gminie? Pierwszego zapytam pana Arkadiusza Strzyżewskiego.
No przede wszystkim trzeba zadbać o przychody do gminnej kasy. Oczywiście oszczędności także są potrzebne w naszym budżecie i w naszych wydatkach. Musimy zrobić wszystko, żeby wpływy były coraz większe, żeby w przyszłorocznym budżecie albo jeszcze w kolejnych zaistniały takie środki, które pozwolą na zrealizowanie potrzebnych tak naszej gminie inwestycji. Pomysłów mam kilka. Jednym z nich to jest pomysł związany z terenami po dawnej strzelnicy, terenami w miejscowości Lin, Aleksandrów, które dziś są w gestii starostwa, są własnością starostwa, ale jestem po rozmowie z przyszłym starostą i myślę, że jest duża szansa na to, żeby te tereny sprzedane dały także gminie Góra Kalwaria wpływy, tak potrzebne wpływy do gminnego budżetu. Ponad 100 hektarów o wartości około 200 milionów to znaczące środki dla Góry Kalwarii i o to chcę walczyć.
Ale kto miałby to sprzedać?
Starostwo, które jest właścicielem, jeśli będzie porozumienie, w ramach którego Góra Kalwaria uzyska połowę środków ze sprzedaży tych terenów, zasili to znacząco budżet gminy. Drugim moim pomysłem, żeby zwiększyć dochody gminy Góra Kalwaria, to przede wszystkim pozyskiwanie środków zewnętrznych na inwestycje, co do tej pory niestety się nie udawało naszej gminie i co bardzo kulało, a tak naprawdę to ogromna szansa, którą wykorzystali wszyscy dookoła, tylko nie Góra Kalwaria. Przede wszystkim chcę zadbać o to, żeby zreformować tak komórkę w naszym urzędzie, która będzie pozyskiwała środki różne, nie tylko unijne, ale także krajowe, na pozyskiwanie, na inwestycje gminne, na strategiczne inwestycje gminne. Chcę nacisk położyć na duże projekty, na zdobywanie środków na znaczące inwestycje. Oczywiście na projekty miękkie także. Kolejnym elementem, który powoduje, że Góra Kalwaria zacznie mieć wpływy z różnych podatków, czy to z PIT, czy to z CIT, to jest uchwalanie planów zagospodarowania przestrzennego. Jeśli stworzymy warunki do powstawania nowych firm, do powstawania nowych osiedli, dla tych, którzy będą na naszym terenie chcieli budować właśnie osiedla, przedsiębiorstwa, fabryki, Stworzymy miejsca pracy, z tego też są wymierne korzyści, to są wpływy z podatku PIT, ale także wpływy od nieruchomości. Jeśli zamieniamy ziemię rolną na miejsce pracy, na to, gdzie powstaje fabryka, automatycznie zwiększamy wpływy do gminnej kasy i o to trzeba zabiegać i walczyć. To jest proces, który niestety może od razu nie przynosi efektów, ale trzeba rozpocząć go już dziś, bo niestety w tej kwestii na tą chwilę jesteśmy mocno w tyle. Niespełna 40% uchwalonych planów to tak naprawdę hamulec dla rozwoju Góry Kalwarii. Natomiast jeśli chodzi o oszczędności, oszczędności trzeba oczywiście też szukać. Trzeba dokładnie przyjrzeć się budżetowi gminy i zobaczyć, gdzie zbędne środki wyciekają, gdzie mamy wydatki, które nie są uzasadnione.
Trzeba tutaj wyraźnie powiedzieć i jasno mieszkańców poinformować, że w prowizorium budżetowym na rok 2011 po stronie dochodów, nie przychodów, bo ja bym nie mówił, panie Arkadiuszu, o przychodach, tylko o dochodach, jest 7 milionów mniej niż w roku bieżącym. Jest to duża kwota, bo na inwestycje automatycznie maleje kwota przeznaczona. Jak to zrobić, jak poprawić? Oczywiście łatwo się rządzi, gdy są pieniądze. I tutaj przed burmistrzem stanie ogromne zadanie i olbrzymie wyzwanie. Jak ja bym to widział? Przede wszystkim chciałbym utrzymać wskaźnik inwestycyjny co najmniej na poziomie 25%. Co najmniej, zdając sobie sprawę z trudnej sytuacji finansowej. W tej chwili w prowizorium jest to 15%. Jest to zbyt mało, bo uważam, że taki wskaźnik nie
A co, pożyczać pieniądze?
będzie powodował rozwoju gminy. Inwestycje są motorem napędowym, to nie tylko miejsca pracy, ale to również właśnie podatki, przychodzą nowe firmy, za tym idzie konkretny dochód dla gminy. Czy pożyczać? No nie, są inne rozwiązania. I tutaj pan Arkadiusz doskonale powinien wiedzieć, że nie tylko w naszej gminie, ale w ogóle w Polsce mało zrealizowano inwestycji w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego, bo po prostu ustawa była taka, że nikt na tej ustawie nie mógł pracować. W tej chwili ta ustawa została znowelizowana. Jest ona bardziej od strony prawno-formalnej bezpieczna dla gminy. W związku z tym gminy również wchodzą w partnerstwo. Przykładem tego jest powiat w powiecie Szpital, który powstał w formie partnerstwa publiczno-prywatnego i to jest dobry przykład, że na terenie naszego powiatu można również to zastosować.